I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away.
Jaki to jest słodziak! Kupiłyśmy takie nauszniki. Tak fajnie pasują do tego futerka. No jesteś już gotowa na jesień, jesieniaro mała. Co ty chcesz od mojej torebki? Co ty chcesz?
I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. Mm, I'm gonna let the sun.
Przyjechaliśmy na przepyszne śniadanko i słucham.
Mama! Tata jest mis, a nie ja.
To to co jest?
Mis.
Misiem jest?
Misa.
Nie mysza, to jest pumpkiniarz. Mówiłam ci ostatnio. <laughs> Zamówiliśmy sobie rodzinnie jajecznicę z awokado z pomidorkiem. Ja mam z cebulą i skórkami. Charlie ma z samą cebulą, a Luka też ma z skórkami.
Ty jesteś pumpkin.
A ty jesteś małe pumpkiniątko. O, jak słodko. Pumpkiniątko.
O Jezu, jesteś, jesteś.
Co?
Ja jestem pumpkiniątko.
Jesteśmy w takim fajnym miejscu, gdzie jest sklep, ale też są stoliczki i można właśnie sobie zjeść śniadanko dobre.
I muzyczka fajna.
Tak, ja jeszcze karmię Charlie, więc tata ma zadanie zrobić zakupy. Potrzebuję, żebyś wziął te płatki muszelki czekoladowe z półki. Nie chcesz w końcu ich?
Nie, nie, nie.
No dobra. To banany, pomidorki koktajlowe. Jak już weźmiesz do ręki, to ci powiem co dalej. <laughs> A my jemy, nie? Dalej. Aaa. Passata pomidorowa. O tak, ale skup się, bo tam są trzy różne chyba. Tak. <laughs> Tutaj w lodówce są zawsze takie pyszne naleśniki i pancake'i i ten krem waniliowy jest po prostu tak przepyszny, że nawet nie wiem, jak oni go robią, ale jest cudowny, więc jedne pancake'i biorę dla Charlie. Dla ciebie? Tak? Na później? Biorę. Ja sobie wybrałam przy kasie shota imbir kurkuma i to jest taki shot robiony na świeżo tam, ale Luka jeszcze znalazł jakiś, co to jest?
Sok wieloowocowy bio na odporność.
Ja nie wiem, czy wydaje mi się, że tamten shot imbir kurkuma lepszy.
Znaczy, to jest znowu, to jeśli chodzi o odporność, o witaminę C, to ma osiemdziesiąt miligramów witaminy C, to jest bardzo dużo, bo tu ma, zobacz, e, winogrona, czarny bez, ace, a, ar, aronia, acero, acerola, acerola czy acerola?
Mmm, ale dobre. Zdrówka. Acer, acer, acerola to może po włosku.
Acerola. No nie wiem, jeszcze czasami mi się myli. Mm.
Bardzo dobre.
Ach, jak małpeczkę. No i widzicie, znowu to jest bardzo... Jeśli chodzi o jakieś tam witaminki, odporność, okej, ale znowu cukru trochę nawalony, nie?
Trochę tak, ale powiem wam, że ja nawet wolę pić takie coś dla swojej psychiki, żeby wiedzieć, że jakoś na tą jesień y, się uzbrajam, bo ja, ja zawsze jestem chora. No zobaczcie, ile razy my jesteśmy chorzy w ciągu zimy, jesienią, że i tak teraz musimy na parę robić.
Musimy napary robić w domu, takie bez cukru, normalne, prawdziwe, wiesz, homemade, no.
Na imbirze. Mam i imbir, i kurkumę w domu.
Nie możemy chorować po prostu, nudzi mnie chorowanie, wiesz?
Mnie też.
Mamy słabą odporność, ale może, może już będzie w tym sezonie dobrze. Inaczej trochę się odżywiamy, inaczej się prowadzimy.
No oby. Wjeżdżamy już do domu <laughs> i tak mówię, Boże, jakie to jest straszne, że ten kościotrup wisi tutaj. <laughs> Ciekawe, co sąsiedzi sobie myślą, co?
<laughs> Nie wiem.
Wiesz, jak ten kościotrup się nazywa?
A nazwałaś go?
Tak. W sumie to Rafał go nazwał.
Nie wiem. Jak?
Gabrysia. <laughs>
<laughs> A ona ten? Tam... Hmm?
Co?
Nie Gabryś na pewno?
Gabrysia, bo różowa, no.
A, ale... No dobra, nieważne.
No tam nic nie ma, to przecież kości.
No ale może budowa miednicy na przykład, czy coś?
<laughs> Jezu.
No co, chyba szkielet kobiety trochę się różni, nie?
Ja gram na gitarze, na pianinie także, w ręce sobie klaszczę i kolana też. Ja gram na gitarze, na pianinie też, w ręce sobie klaszczę i w kolana też. Teraz rączki la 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 la. Heja, heja. Heja, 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 heja. Zostawiłam sobie temat zabezpieczenia płyt przed dniami na później. I to później jeszcze nie przyszło. Wczoraj miałam to zrobić, zapomniałam. Ja mówię, o nie, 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 muszę się tym od razu zająć, bo szkoda po prostu tych płyt. Plan był taki, że wykorzystam tą folię z Leroy Merlin, podłożę pod te wszystkie rzeczy właśnie tą folię i jakoś sobie ją tam zakamufluję. Natomiast jest to ciężkie do zrobienia z tego względu, że tutaj wszystko jest takie niesymetryczne i widać po prostu e, dziury pomiędzy, więc nie chciałabym, żeby było widać taką folię. Więc wymyśliłam, że użyję do tego folii e, aluminiowej, spożywczej i po prostu pod każdą dynię podłożę tą folię, pod każdego kwiatka podłożę tą folię. Dzień dobry! Po co pani tu przyszła? Po co ty tu przyszłaś? Sio! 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 Zabierz jej te żelki. Ci, ci, ci. Sio! Boże, jaką ona ma radochę z tym. Zobaczymy, czy to dobrze wyjdzie, natomiast wydaje mi się, że jest to niezły pomysł. Będzie widać pomiędzy ładne płyty, przerwę, a nie będzie widać folii.
And I will leave my windows open so that I can Hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees.
Powiem wam, że jest to całkiem niezły pomysł, bo naprawdę nie widać tego od góry. Dopiero jak gdzieś tam z tej perspektywy, nie wiem, czy to jest widoczne dla was, o na przykład tutaj, jak tutaj tak się zniżymy i zajrzymy, to faktycznie widać, że stoją te dynie na folii, ale tak nic nie widać. Dobry patent, korzystajcie, jeżeli będziecie robić takie dekoracje. Nie wiem za bardzo, jak mam się zabrać za te kwiatki, bo w sumie najlepiej, żebym kupiła do nich doniczki, ale szczerze, bez sensu trochę kupować tyle doniczek, no bo co ja później z nimi zrobię? A jednak no muszę też te kwiatki podlewać, chyba że będę je wystawiała po prostu na trawę. Będę je raz na jakiś czas podlewać, a później je z powrotem odstawiać. A może ja jutro podjadę do Pepco i kupię w Pepco takie tanie doniczki. Ciekawe, czy są takie w Pepco. Bo w sumie nie muszę kupować donic za kilkadziesiąt złotych. No zobaczymy. Na razie podstawię te folię.
Co ty robisz, mamo?
Zabezpieczam dynię, wiesz? Może po prostu zrobię tak faktycznie, że dzisiaj zabezpieczę te dynie. Kwiatki zostawię i podjadę jutro do Pepco.
Ja to zrobię.
Chcesz pomóc mi? To postaw tutaj. Czekaj, mama zrobi mniejszy kawałek. Okej. No i postaw tutaj. Postaw.
Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke.
Dużo do robota, zobacz. Zobacz.
Co mam zobaczyć?
Zobacz.
Masz tyle do roboty? A nie lepiej ci tą folię rączkami pozbierać?
Nie, bo tak jest o wiele szybciej.
And I will try to fix what has been broken. And take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. Mm, I'm gonna let the past
Mogę ci trochę podpić, spróbować? Mmm, dobry wyszedł. Zrobiłam Luce szejka, bo jedzie właśnie z Charlie na kulki. Charlie zawsze coś tam na kulkach je, czy jakieś tosty, czy inne pierdoły, gofry. Ale żeby mój mąż nie był głodny, to ma na drogę.
let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light.
Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and
Ostatnio jak byłam w Twinkle, to wzięłam chyba z dwie torby świeczek, no bo już jest ten sezon taki jesienny i od razu chcę się palić codziennie świecę. Ja tylko jak wstaję, to z samego rana odpalam świecę, później powiedzmy wychodzę z domu, wieczorem wracamy, znowu zapalam, więc y, kocham, no kocham. Dlatego też stworzyłam taką firmę. <laughs> Ale co Wam chciałam powiedzieć? Wzięłam zapach Baked Apple i to jest pieczone jabłko. On nam się cudownie sprzedaje zimą, natomiast i jesienią również. Jest bardzo aromatyczny, mamy tutaj cynamon, kardamon, pomarańcza, goździki, pieczone jabłko, prażone migdały, kokos, wanilię, także to jest bardzo przyjemny zapach również na jesień. Wzięłam również aromaterapii lavender. Ten zapach palę cały rok, więc nie jest on w sumie skierowany jakoś bardzo do jesieni. Palę go cały rok, bo uwielbiam. Ten zapach jest zrobiony na czystych olejach eterycznych, lawendowych, także tutaj nie mamy rozpiski, po prostu aromaterapii lavender. Wzięłam też ze sobą zapach peanut butter, bo go kocham i to jest zapach, który chyba mi się najbardziej, nie no, oczywiście najbardziej mi się kojarzy zapach pumpkin i pumpkin spice latte, natomiast peanut butter jest to bardzo taki słodki, e, ciepły zapach. Mamy tutaj czekoladę cynamon, słony karmel, wanilia, prażone orzechy i jest naprawdę no taki mniamuśny. Wiem, że czekacie na świecę pumpkin i pumpkin spice latte, one naprawdę niedługo będą. E, Sami jesteśmy w szoku, że po prostu one tak szybko się wyprzedały, bo dopiero co była świeża dostawa. Natomiast są na produkcji, kończą się robić, ale jeżeli się zastanawiacie nad jakimś zapachem, no to peanut butter, baked apple, na pewno vanilla cashmere, to są jeszcze takie fajne właśnie jesienne zapachy. Odpalę sobie teraz w domu peanut butter, bo tak mi się zrobiła na niego ochota, jak teraz zobaczyłam. Oh, naprawdę? Jeżeli lubicie słodkie zapachy, to to jest obłęd. To szkło w ogóle jest takie jesienne. No spójrzcie tylko na nie. Naprawdę. Cudo. Jak na pewno widzicie na Instagramie czy tam na YouTubie, to ja często jeżdżę do sklepu, e, oczywiście kontrolować, co tam się dzieje, ale też e, po prostu po świecę dla siebie, po produkty, po kosmetyki. Nie jest tak, że ja na przykład zamawiam sobie z produkcji albo z magazynu e, duży karton, który stoi u mnie w garażu i nie wiem, mam tam zapas na jakiś czas i sobie z tego garażu wyciągam. Nie, ja e, sporadycznie robię sobie zakupki. Oczywiście nie płacę, no bo to jest moja firma, więc e, robię sobie wydanie ze sklepu. <laughs> Ale dlaczego to robię? Bo naprawdę <laughs> mnóstwo ludzi zadaje mi to pytanie. Dlaczego ty sobie nie zamówisz większej ilości do domu? Bo ja chcę się czuć jak klient. Ja chcę wchodzić do tego sklepu, mieć przyjemność zrobienia tam e, tych zakupów. Chcę czuć się tak jak wy, wchodząc do tego sklepu, że sobie wybieram, przebieram. Ja jestem zakupoholiczką i otwarcie o tym mówię, więc dla mnie to jest po prostu największa przyjemność, jak ja przyjeżdżam do tego sklepu i ze sklepu po prostu sobie wyciągam te rzeczy do domu. Jaka zabawa byłaby, gdybym ja sobie wysyłała jakiś karton tutaj do domu i nie wiem, miała zapasy. Kiedyś tak miałam, muszę się przyznać, yy, na naszym wcześniejszym mieszkaniu, na jeszcze wcześniejszym, jak otwieraliśmy Twinkle.
To faktycznie miałam w garderobie całą górę zawaloną produktami Twinkle, no ale wtedy nie mieliśmy sklepu stacjonarnego, a odkąd ten sklep stacjonarny jest, to ja wolę robić sobie zakupy, przyjeżdżać, wybierać, wąchać.
Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day.
Ale sobie napar zrobię, ojojuniu. Przygotowałam sobie tak, imbir, e, kurkumę, miód, cytrynę, żurawinę i miętę i przygotowałam sobie rękawiczki, bo już wielokrotnie słyszałam, że jak się zabieramy za kurkumę, to lepiej mieć rękawiczki, bo strasznie ona brudzi. Więc wszystko jest. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, ale ja bardzo lubię takie napary. Ja w ogóle kocham herbatę. Ja bym herbatę piła, słuchajcie, cały dzień. Czasami łapię się na tym, że piję już szóstą. <laughs>
Oh, I will open up my eyes so I can see the
No, faktycznie brudzi. W ogóle ciężko jest pokroić tą kurkumę, bo ona jest taka wąziutka i wykręca się na boki, ale, ale poszło. Mam z cztery plasterki.
Open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke. Ooh. And I will try to fix what has been broken. And take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. Mm.
Czy tylko ja tak mam, że nawet jak jestem sama w domu, to zapominam, że jestem sama w domu i nalewam wszystkim? <laughs> Nalałam dla Luki, dla Charlie, dla siebie, ale w sumie to oni nie lubią pić gorącego, więc dobrze. Ostudzi im się. Postanowiłam sobie, że będę od dzisiaj robić taki napar dla wszystkich domowników yy, i mam nadzieję, że Charlie będzie pić, bo może przez ten imbir czy kurkumę być troszeczkę ostre dla niej, ale na pewno zdrowe, więc yy, ona jest w sumie harpagan. Może nie będzie narzekać, zobaczymy jak przyjdzie. Muszę zamówić kolostrum dla niej, yy, w sumie dla nas też. No muszę naprawdę się tak uzbroić, żeby nie było sytuacji, że nagle za pięć dni będę płakać i leżeć w łóżku i nic nie robić. Dla mnie to jest zawsze taka marnacja czasu. Mam czasami tak, że, że lubię takie malutkie przeziębionko, gdzie wiecie, jeden dzień e, oglądam sobie filmy, leżę pod kocykiem, okej, ale nie dłużej. <laughs> Czy dasz radę pić takie coś codziennie? Mama będzie robić, to jest dobre dla zdrówka, wiesz? Dobre?
A co będę miała na śniadanko?
<laughs> No to pomyślimy jutro o śniadanku, ale powiedz mi tylko, czy ci to smakuje.
Smakuje.
Smakuje? No to dobrze, bo ja się bałam, że to będzie może za takie pikantne dla ciebie, nie? Bo to jest i imbir, i kurkuma, troszeczkę takie jest y, ostre. Nie czujesz?
Nie czuję.
No to super, to będziemy takie coś pić. Bo to dobre jest dla zdrówka, wiesz? Żebyś nie była przeziębiona, chora.
W ogóle tego nie czuję.
Nie czujesz?
Tego.
Bo chyba dużo miodku też jest, co?
Spróbuj.
No ja już piłam, pyszne.
Widzisz? Nie czuję.
Niami. Wypijesz to całe?
No, daj mi o tutaj.
Andziaks, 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 la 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 la, la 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 la, la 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 la. I teraz razem ze mną.
Ty czujesz?
Andziaks, dawaj. Andziaks, Andziaks, no dawaj.
O co ci chodzi?
Świętujemy. Dararara, dararara, Andziaks, Andziaks, milion ma, ta ta ta.
Mam?
Brawo. Masz banie, zrobiłem screena, gdzie masz równo banie. Chciałem to bardzo zrobić, no, w studiu twórców.
Naprawdę?
Andzia, lo, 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 lo.
Jezu, tyle lat na to czekałam, że nawet nie wiem, co powiedzieć.
Siedziałem teraz dziesięć minut, odświeżałem, nic się nie odzywałem. <laughs> Tak chciałem.
Andzia.
Andzia, Andziaks, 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 Andzia, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Coś powiedz, co ty taka jesteś?
Jezu. Nie wiem, zatkało mnie.
Zatkało kakao?
Boże, jakie to jest fajne. To jakby cały czas już żyłam tym, że jest około tego miliona, ale jak już teraz powiedziałeś mi, to jakoś tak dziwnie, nieswojo.
To jest coś niesamowitego. Prawda? Poczekaj, poczekaj.
Milion? Dobra.
Tylko proszę teraz o entuzjazm, bo w ogóle w tobie energii nie ma milionerki.
A!
Jesteś gotowa?
Tak!
Widzisz ekran na sobie, na, za sobą?
Nie bardzo, widzę.
Ale nie ty, tylko czy widz widzi, myślisz?
Widz widzi chyba.
Dobra i...
I... Nic nie widzę, co tam jest.
To patrz, od, od, odświeżę to weź na...
Teraz widzę.
Weź na ekran.
I...
Brawo! Andziaks!
Jezu.
Andziaks!
<laughs>
Chcesz to poczuć jeszcze raz? Ostatni raz, bo już tego więcej nie będzie.
Mysza, jak ty to przeżywasz?
Więcej tego nie będzie. Patrz jeszcze raz, patrz, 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 teraz, teraz, teraz.
<laughs>
Yeah! Nigdy, rozumiesz? Nigdy w życiu już więcej cię to nie spotka.
Już nigdy mnie to nie spotka.
Już nigdy ta, ta grafika z dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na, na znaczy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć nie przejdzie w milion. Nigdy więcej.
Jezu!
Jeszcze raz, ostatni raz.
Ostatni raz i... No mąż mi zrobił takie tutaj show, że naprawdę mocno to teraz poczułam. <laughs> Że ten milion wybił! Ale to jest numer, naprawdę. No dziękuję przede wszystkim wam, bo to dzięki wam mam ten milion, dzięki moim obserwatorom, subskrybentom, bo jest ich milion.
Ale to dziwne jest uczucie. No już ten milion miałam na Instagramie, to tak o, troszeczkę się oswoiłam z tym milionem, ale na YouTubie jest to takie bardziej jeszcze łapiące za serce. No bo YouTube to jest moja platforma. Ja się czuję tutaj jak ryba w wodzie. Jestem od tylu lat na YouTubie, więc ogromne wyróżnienie. I teraz, czyli co mogę teraz? Przycisk zamówić.
No, jeszcze raz, jeszcze raz.
Woohoo!
Brawo nasza mama! Brawo nasza mama!
I...
Cześć!
siedemset tysięcy! Ale mamy dzień. Luce wybiło dzisiaj siedemset tysięcy, mi milion. Boże, jak fajnie, co?
Bardzo chciałem, żeby w jeden dzień to wszystko wyszło.
Luka dzisiaj walczy, mówi, ja dzisiaj wstawię na Instagramie, jak wszyscy subskrybują, żebyśmy...
Bo ja lub...
Ty chciałeś po prostu, żebyśmy jednego dnia mieli pełne cyfry.
Tak, tak, że, że, że to będzie data. Słyszałem, że Angelika dziękowała, no ja nie nagrywam vloga, więc tutaj bardzo wam dziękuję serdecznie. E, a jeśli chodzi właśnie specjalnie o to mi chodziło, że chciałem w jeden dzień i to jest, zawsze będziemy pamiętać, że e, szóstego, że szóstego października wbiłaś milion, to już jest w ogóle data taka, zamawiałem przycisk za, za tydzień około, bo będzie ta mo- to możliwość.
No mamy teraz pamiątkę. Wiem. A mój mąż siedemset tysięcy! Woo! I teraz robimy ta, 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 ta.
La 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 la.
Luka, Luka, lu, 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 Luka, ga. Ale gratulacje, Misiu.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Jestem dumna z ciebie bardzo. Jak się czuje posiadacz siedmiuset tysięcy subskrybentów na YouTubie?
Bardzo dobrze. Ale to, to prawda, to co ty mówiłaś, to ty masz milion, więc masz inną barierę, ale chodzi o to, że czym się różni sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy od siedemset tysięcy? Nic, teoretycznie niczym się nie różni, ale także takie, no, że od nowa, więc motywujące.
Ale tak fajnie, tak pełna cyfra wskakuje. Kolacja na siedemset tysięcy dla męża? Proszę bardzo.
No pewnie.
Włoska. Makaron z pomidorem. I z oliwą z, z Włoch prosto.
To jest, to jest kolacja pod tytułem e, zapomnieliśmy zrobić zakupy i robimy to, co jest. <laughs> Ale to nic. Musimy świętować w taki sposób. No.
No zobacz, to nie wygląda bosko.
Nie, no bardzo dobrze, wiesz, że uwielbiam to. I bazylia też? Tak, no pewnie.
Tak. O i...
Włoska oliwa od cioci.
Mm.
Bardzo dobry. Trochę było trzeba dosolić.
Sto miliony.
Jezu, te sto miliony to
Sto miliony
Ale,
jest najlepsza recenzja.
dolarów.
ale sto miliony zdecydowanie.
Sto, sto miliony dolarów.